Cześć ludzie, my zrobimy kolejną połowę misji, bo znowu teraz mi do mnie babcia zadzwoniła i no i ten, no i mu przerwało mi. Dobrze. Ja już jestem nawet dosyć, tam wiem, że będzie zaraz gość. A wiedziałem, z Uzika strzelasz? Mam lepsze bronie niż Uzik. Czy miałem? Tam będzie jeden. O, to jest benzyna, nie? Żyje ziomuś ledwo ziom. Widzicie, ja jestem szybki Bill. Nie trzeba, nie, ja nie jestem taki, że gonimy ludzi, tylko bierzemy, zabijamy i mamy motor. Okej, teraz musimy jechać kilometr 80, cięcia nie będę robił. To mało. Będę robił cięcia, jak będzie do przejechania 6 albo 7 kilometrów. Takie jakieś. Jeżeli będzie mniej niż 3 km, to nie będę robił cięć. Dobra, lecimy, moi drodzy. O! Walnęliśmy w słup, ale logika GTA powiedziała, a niech se walnie w słup, może żyć dalej. To jest logika GTA.
Five.
5. Dobrze macie. Dobrze mówi Pikachu. Ogólnie musicie mi pomóc. Jeżeli pod tym filmem będzie 4, 15 łapek w górę,